Ze mną Krycha U F C, Krycha M M A V I P i teraz Krycha M M A, y, Fame M M A.
Eee, nie no, Krycha Fame M M A zawsze.
No ale miało być tam jakiś romans mały.
No tak, ale w efekcie końcowym nic nie wyszło.
Chyba dobrze.
Eee, czy dobrze? No, no nie wyszło, nie wy-, no trzeba uciąć temat. Było, minęło, nie ma.
Ucinamy, ale jesteś teraz chyba nagrodzony, w końcu walka o coś.
O co? Dla mnie walka jak walka, wiesz. Ja... Yy, plan na walkę, trzeba założenia jakieś mieć i robotę robić swoją. Yy, no o coś, o coś, no fajnie jest mieć ten pas, nie? Nie wiem jak to jest, dowiem się jak będę go miał.
No ale chyba się, chyba się należało, bo zawsze są jakieś podśmiechujki niby z twoich umiejętności, czy braku umiejętności, ale masz jeden z najlepszych rekordów w Fejmie, no i ta walka o pas chyba się należała po prostu.
Myślę, że poniekąd się należała, ale myślę, że też poniekąd na, należą się lepsze warunki i pełne zasady.
Jak uważasz?
Pełne zasady M M A, czyli też łokcie.
Chcesz łokcie z wiewiórem?
No tak, kurwa, skrętówki, wszystko jest, kolana są, a po chuj ma łokci nie być. To będzie nuda w tym parterze, jak nie będzie tych łokci. To ma wyglądać.
A wiewiór chce łokcie?
Nie chcę, obsrany jest.
Dlaczego się boi wiewiór? Podobno jest w parterze taki mocny.
No kurwa, podobno taki zajebisty jest, że będzie mnie poddawał i to. I wcale nie jest tak fajnie, wiesz, jak ja z pleców bym był, on byłby w gardzie, zajebałbym mu trzy łokcie, to w ogóle, kurwa, masz meksykański film w głowie, już chuj, nie pracujesz tak, jak chcesz pracować.
Jaki to jest meksykański film?
No, meksykański film to jest takie, kurwa, może źle nazwałem meksykański, Coco Jumbo takie, nie?
Ej, a nie jest tak, że włodarze i Fame boją się tych łokci, bo może dojść do takiej sytuacji jak w walce Murańskiego, że ani jeden łokieć nie padł?
Słuchaj, jak, jakby to nie wyglądało, my jesteśmy pełnosprawni, a nie niepełnosprawni jak ten pan, więc kurwa...
Czyli kto jest niepełnosprawny?
No a co, Murański to miał zerwane, tamto miał zerwane, tak chodził, no kurwa, wyszedł i mówił, że tu ma zerwane, tam ma zerwane, że, że musi rewanż, bo wyszedł kontuzjowany. No to jak kurwa miały być łokcie, jak nie było walki w ogóle, tylko stał. <laughs>
Co uważasz właśnie o Murańskim?
No nic nie uważam, ja tam szanuję każdego człowieka, który mi w drogę nie wchodzi, nie zawadza mi i mnie nie obraża, ale po prostu ja skomentowałem zachowanie w tej klatce i to jak wyglądała walka. No jak miały być kurwa łokcie, jak tam nie było w ogóle walki.
Czyli ty obiecujesz wszystkim, że jeżeli te łokcie będą, to ty ich użyjesz. I to nie do podpierania się z parteru.
No, no na pewno nie do podpierania się.
Dobra, a kto ci wchodzi w drogę, jak już zaczęliśmy taki temat?
Wiesz co? Kurde nie wiem, bo ja ogólnie mam takie podejście do życia, że zawsze staram się być słowny.
Zawsze staram się wywiązywać z obietnic, z danego słowa. Staram się nie mieć wrogów, być przyjaźnie nastawionym do każdego.
No ale coś tam wrogowie się pojawili, co?
No jacyś tak, ale to właśnie tacy tego typu jacyś tam kurwa, co dogryzali mi nawet mnie nie znając, nie?
Ale z Alanem był jakiś zatarg, taki dosyć większy.
Z Alanem?
No, z Kwiecińskim czy nie?
Nie, nigdy.
Myli mi się?
Nie, nie, my się ziomkujemy od zawsze, od kiedy się tylko znamy, od na pewno ponad sześciu lat.
To mój błąd, przepraszam, oczywiście. Dobra, a jeżeli, bo walka z...
Ale wiesz, z dupy tak zawsze ktoś się przypierdoli, czy ten kiedyś Kuba Post się do mnie zjebał, czy Szeliga kiedyś coś do mnie tam powiedział, no ale to jest takie, wiesz, no ja jestem tu, robię swoje show, a, a ci co wchodzą w drogę, no to wiesz.
Tak, no wiadomo. Bez historii. No dobra, a z Wiewiórem będzie show?
Mm. Zobaczymy, na co on pozwoli, no wiesz. Ogólnie nie da się go nie lubić, bo on jest taki śmieszny, nie? Kurwa, tak jak ja. Lubi się pośmiać, lubi pośmieszkować, ale kiedy wchodzi do klatki, myślę, widać, że myśli, bo poza klatką to nie myśli, kurwa. Czasami to pierdoli takie głupoty, że, że wiesz.
To by się to nie zdarza?
No, mi się zdarza, ja jestem mistrzem ciętej riposty i najbardziej, kurwa, debilskich wywiadów, nie? Wywiad o edukacji albo ten. Eh.
No właśnie, bo Wiewiór, Wiewiór studiował fizykę, to może też na tym polu się dotrzecie.
Może tak. Może obliczy, kurwa, prędkość mojej nogi na jego głowie.
Bo ty słynny filozof, on słynny fizyk. Takie osobistości w fejmie?
Takie... Powiem ci, że takie starcie, kurwa, filozofa z fizykiem trochę jest niebezpieczne, nie? No zobacz.
Co się może wydarzyć?
No, myślę, że na pewno, kurwa, niezły tomik powstanie z tego wszystkiego.
Jaka jest teoria...
Heliocentryczna?
Nie, teo, teoria, teoria życia Krychy.
<laughs> Teoria życia Krychy? Brać garściami ile się tylko, kurwa, da i dobrym być, bo, bo, bo tak, kurwa, żyjemy w skurwiałych czasach takich pojebanych, obłudnych, że kurwa pieniądz rządzi światem, pieniądzem rządzi głupota, wojny, rozlewy krwi, kurwa. Yy, ludzie są ogólnie coraz to z, z wiekiem, yy, im, im bardziej w przód, tym bardziej zjebani, kurwa, pojebani. No nie oszukujmy się, wiesz, jak ja na przykład jestem tego typu człowiekiem, kurwa, prosty przykład, nie? Jest niedziela, wychodzę sobie, biorę śmieci po weekendzie, idę wyrzucić na dół, na osiedlu, w centrum Warszawy, kurwa, na Woli, no, no Wola praktycznie centrum, nie?
Już nie podawaj adresu.
No. No i osiedle, tak w chuj ludzi mieszka na jednym osiedlu, nie? Bardzo zaludnione osiedle, teraz kurwa tyle Ukraińców, ale do czego zmierzam? Idę w niedzielę wieczorem wyrzucić śmieci.
Kurwa, w chuj śmietników do segregacji w ogóle. Stary, śmieci wypierdolone wszędzie jak popadnie, w śmietnik, obok, na chodnik, na trawnik, kurwa. I to się tyczy wszystkiego, podejścia do życia i w ogóle, kurwa, wiesz, takiego nieszanowania tego wszystkiego, co do...
Denerwuje cię to.
No, no ogólnie takie głupie, kurwa, spostrzeżenie ludzi na, na cały świat. Nie wiem, od, chociażby od głupiego wyrzucania i segregacji śmieci, po, kurwa, takie głupoty, wiesz, no, napędzaniem, kurwa, machin, korporacji, kurwa, wojen, głupot różnych, no bo tak naprawdę ja się cieszę, na przykład ja jestem mega fanem apokalipsy, kurwa, i cieszę się, że żyję w dwudziestym pierwszym wieku, siedzę w pierwszym rzędzie i będę wpierdalał popcorn, jak będzie się to wszystko kończyło, nie?
A kupiłeś bilety V I P?
Jak zawsze.
Czyli jak ktoś wyrzuca śmieci nie do tego kontenera, co trzeba, to przychodzi krycha i kop na głowę za tą puszkę, tak?
Nie, po prostu... Nie, wiesz, ja tam nie komentuję tego, ale po prostu chodzi o to, że no, nie komentuję, jak to widzę.
Skomentowałeś przed chwilą.
Po prostu ja, ja tego nie, nie lu-, no ale no tak, tylko tak, tylko że wiesz, o co chodzi, że na przykład właśnie ja nie wchodzę w czyjąś strefę, ja wchodzę do sklepu, nie?
No dlaczego? No to jak widzisz kogoś, no zwróć uwagę. Kulturalnie. Potrafisz?
I kurwa idzie taki łeb do mnie i mówi: o, gdzie pan ma maseczkę? Proszę do mnie nie podchodzić, kurwa, bez maseczki. A ja na przykład jestem taki, że nawet jakby mi to zawadzało, to ja po prostu bym przeszedł i, i bym nic nie powiedział. Nie jestem takim zjebem, że jak ktoś przyjdzie i tak wypierdoli śmieci, to będę krzyczał, że o kurwa weź, segreguj śmieci, bo jesteś zjebany i kurwa nie wyrzucaj puszek. Chociaż raz mi się zdarzyło, jechałem samochodem, gościu otworzył okno, kurwa, i wypierdolił cztery puszki po piwie, nie? No i kurwa, nie wiem, nie wiem, bo ja się nie zatrzymałem, bo jechałem za nim i kurwa trukałem na niego i zatrzymał się na światłach.
Jakie, jak, jak, jakie piwo?
I ja zrobiłem taką hamówę, że podjechałem z boku. Normalnie centrum miasta, kurwa, Poznań. Yy, to było przy takim sklepie budowlanym.
Czyli bonus B G C.
Podjechałem z boku i otwieram okno i normalnie wydarłem na niego ryja, że jest chamem pierdolonym i ten, no.
A on co?
Wiesz, ale wiesz, o co mi chodzi? Takie po prostu ludzkie podejście do życia, wiesz.
Mnie najbardziej denerwuje, jak pety, pety wyrzucają, bo to częściej, pety.
No, no, no tak, no. Ale trzeba mieć swój rozum i umieć rozgraniczyć pewne rzeczy. Wiesz, o co chodzi? Że nie...
Był ciężki knockout tam wtedy w Poznaniu?
<laughs> Nie, nawet nie wysiadałem z samochodu przecież.
Dobra, powiedz szczerze, kto to był, Bonus czy Pakol T V?
<laughs> Kurwa, taki zwyrol to bliżej do Pakola. <laughs> Bonusowi się w golfie okna nie otwierają, <laughs> bo ma na kolbkę, kurwa.
A on nie miał Audi A sześć? W automacie?
Nie, nie golfa chyba miał. Chyba golfa miał, nie wiem. Pozdro bonus.
Pościgacie się kiedyś z Bonusem?
To możemy się pościgać, nie? Ja teraz jestem bez auta, miałem wypadek, rozbiłem samochód.
Jaki?
No poważny miałem wypadek na autostradzie.
Jaki samochód?
Volvo, Volvo.
A to Volvo bezpieczne samochody, jedne z najbezpieczniejszych.
Tak, no, ale wypadek był naprawdę, ci powiem.
Z twojej winy czy nie z twojej?
A, już nie, nie, wdaj, nie wdajmy się, nie wdawajmy się w szczegóły, ale wszystko okej, ale auto do kasacji.
No, czyli z twojej. Ale wszystko, wszystko z tobą okej. Auto do kasacji. Ale to tylko przedmiot.
No,
Zdrowie jest najważniejsze, co?
no zdrowie jest najważniejsze, ale kurde, no szkoda auta, no i teraz jestem bez auta, no i coś będzie trzeba kupić.
<laughs> Szkoda auta. <laughs> Jak tu przyjechałeś dzisiaj?
Mm, a samochodem dziewczyny.
Ty cwaniaku.
No wiesz, no stwierdziłem, że na razie nie kupuję. Patrzę na elektryka albo na jakąś hybrydę, bo po prostu ja się poruszam tylko po Warszawie.
Czyli ty jesteś po prostu krycha ekologiczny.
No, no nie chodzi o to, że ekologiczny, no bo robię niektóre rzeczy, wiesz.
No ale wiesz, no denerwuje cię, denerwuje cię to, jak ktoś nie segreguje śmieci. Ty segregujesz, denerwuje cię, jak ktoś wyrzuca.
Nie, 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 nie chodzi mi o to, że mnie denerwuje, tylko po prostu to jest kurwa głupie spostrzeżenie ludzi na świat, rozumiesz?
To jakie jest spostrzeżenie ludzi?
Bo no, no jakie jest spostrzeżenie ludzi?
Krótko, jakie jest spostrzeżenie ludzi na świat?
Ludzie mają pretensje, kurwa, o to, że jest chujowo na świecie. A czemu jest chujowo na świecie? Bo jest kurwa ziemia przeludniona czterokrotnie. No to jak ma nie być chujowo, kurwa? Jak zaraz się lasy pokończą, woda się skończy, wszystko się skończy, to jak ma nie być chujowo, kurwa? A ludzie są takie debile, że a musi mieć, kurwa, sześciolitrowy silnik, a musi mieć to, musi mieć tamto, musi lecieć do Dubaju, musi mieć, kurwa...
To co należy zrobić, żeby ten świat zmienić na lepsze?
No nie chodzi, po prostu trzeba mieć swój rozum, kurwa, i czasami go użyć, a wiesz, a ludzie się już zatracili, bo żyją w dwudziestym pierwszym wieku i to pieniądz rządzi ludźmi, kurwa, a nie rozum tak naprawdę, bo już coraz, ludzi, coraz mniej ludzi go ma.
Jakbyś mógł odebrać komuś pieniądze z ludzi, którzy są na przykład w fejmie i ten fame zyskali, zyskali pieniądze, to kto by to był?
Putin, kurwa.
Ale chodzi mi o osoby, które...
To jest teraz najbardziej popularna osoba na całym świecie.
No tak negatywnie, nie?
No, już chyba, kurwa, wszystkie pieniądze, mam nadzieję, że mu zabrali, chociaż... No... Nie wiem, ja nie jestem taki, żeby komuś zabierać. Dlaczego? No mam dwie ręce, mam dwie nogi, mogę pracować. Ja sobie sam zapracuję na to. Po prostu, no, zdrowie niech mi Bóg da i ja, ja swoje zrobię, nie?
Chciałbyś kiedyś kandydować yy, na prezydenta?
<laughs> Dobre pytanie. No musiałbym wrócić na studia i je skończyć, bo ja po...
Na jakich studiach byłeś?
na budownictwie rzuciłem to na drugim roku.
Dlaczego?
Bo mnie denerwowało koczowanie. To, że...
A to byłeś na budownictwie z Zabielskim i z Polakiem?
<laughs> Nie, to nie te budownictwo.
Nie ta budowa?
Ja... Ja byłem y, pierwszy rok na dziennych, później na zaocznych i denerwowało mnie to, że musiałem...
<laughs> Przychodzić na zajęcia?
I, i... Nie, po prostu Politechnika to jest bardzo... Ogólnie, stary, to było osiem lat temu i nie ma co się dziwić, kiedyś było zupełnie inaczej i wynająć pokój, opłacić studia i jeszcze pracować i to wszystko pogodzić. Ja jeszcze byłem kulawy z fizyki, musiałem w chuj korepetycji brać.
To może korepetycje u Wiewióra?
No może, może. Pierw go najebie, a później powiem, żeby coś z fizyki jakiś wykład pierdolnął.
A to było ciekawe, nie? Wiewiór, który daje korki Kryś, Krychowi, Krychy, Boże, jak to zmienić?
Tak. Kryszowi, Krycho, Krychowi, Krychowi.
Kryszowi, Krychowi.
Krychowi.
Chciałby, poszedłbyś na takie korki?
Kurwa, on mi da z fizyki, a ja mu dam ze stójki i z zapasów.
Ile byłbyś w stanie zapłacić Wiewiórowi za korki? Trzy dychy za godzinę?
No, trzy dychy na dobrą sztukę by miał, bo podobno tam co nieco lubi. <laughs>
Ty lubisz?
Nie, nie.
Abstra- o, o, stronisz od tego.
Ja w ogóle nie piję alkoholu, nie biorę żadnych używek. Ponad trzy lata już jestem czysty. Nawet jeżeli chodzi o maczanie dzioba w winie czy w czymkolwiek, nie? Na brata ślubie, to już dwa lata temu było. Nie wiem, czy wypiłem chociaż toast.
Bo nie pamiętasz.
Nie wiem, czy wypiłem toast.
Bo cię odcięło.
Ta, odcięło mnie, no. Nie piję w ogóle alkoholu.
A po walce z Wiewiórem, jak zdobędziesz pas fejmu, oczywiście teoretycznie, to się napijesz?
Yy, nie, ale na pewno pierdolę dużą pizzę bezglutenową. I napiję się, bo nie piłem już z pięć lat coli zero, więc napiję się coli zero.
Pudełko, pudełko po pizzy gdzie wyrzucisz?
No jak gdzie? Do papieru. <laughs>